Już w Krakowie, byliśmy już w Krakowie oraz Gdańsku. Zatem czas na Szczecin. Podczas mojego pobytu w tym mieście miała miejsce tak zwana rewolucja torowa, czyli gigantyczny remont tras tramwajowych w centrum miasta. Jak więc jeździ się po Szczecinie? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku na kanale Tramwajowy. Zapraszam do oglądania. Szczecin najczęściej jest kojarzony z licznymi zabytkami, wieloma stoczniami czy słynnymi regatami Tall Ship Races. Warto jednak pamiętać, że w tym czterystutysięcznym mieście działa bardzo ciekawa sieć tramwajowa, w skład której wchodzi między innymi szczeciński szybki tramwaj, czyli najszybsza trasa tramwajowa w Polsce. Jednocześnie część torowisk jest w dość kiepskim stanie, na przykład Plac Rodła czy Żołnierza Polskiego. Na szczęście prowadzona właśnie rewolucja torowa pozwoli dać drugie życie najbardziej zdegradowanym odcinkom torów i usprawnić przejazd przez centrum miasta. Tak duża modernizacja prowadzona naraz na najważniejszych skrzyżowaniach tramwajowych z pewnością jest bardzo uciążliwa i spowoduje mały paraliż komunikacyjny. Lecz jej rezultaty zapewne wynagrodzą mieszkańcom Szczecina wszystkie problemy, które wystąpiły podczas remontu. W tym pięknym mieście nad Odrą razić może jeszcze jedna rzecz, a mianowicie niezbyt duża ilość niskopodłogowych tramwajów, bowiem na tory Szczecina wjeżdża zaledwie dwadzieścia osiem P sto dwadzieścia N A S oraz N A S dwa oraz kilka Moderusów Beta, które łącznie stanowią zaledwie szesnaście przecinek dziewięć procent całego taboru tramwajowego. Pozostałe pojazdy, czyli głównie Tatry z Berlina oraz Konstale sto pięć N dwa K model dwa tysiące, tak zwane Delfiny, są niestety wysokopodłogowe i stanowią zdecydowaną większość taboru tramwajowego.
W takiej sytuacji przydałoby się więc kupić kolejnych kilkadziesiąt nowych pojazdów. Co ciekawe, Szczecin prawie w ogóle nie posiada oryginalnych tramwajów typu sto pięć N A. Praktycznie wszystkie wozy wyprodukowane przez chorzowski Konstal zostały zmodernizowane do wersji sto pięć N G dwa tysiące piętnaście. Mimo wszystko Szczecin nie zostaje w tyle pod względem remontu starszych torowisk oraz budowy nowych tras. W ostatnich latach wyremontowano między innymi odcinki torów na ulicy Potulickiej czy między Wyszyńskiego a Basenem Górniczym. Z kolei nowe trasy powstałe w ostatnim czasie to torowisko do pętli Turkusowa, między pętlą Las Arkoński a Rondem Olszewskiego oraz do nieotwartej jeszcze pętli Netto Arena. Ta ostatnia będzie zresztą jedną z większych w mieście, z czterema torami postojowymi. Zaś kolejna rzecz, która wyróżnia Szczecin na tle innych miast, to specjalna księga malowania pojazdów komunikacji miejskiej oraz wiat i słupków przystankowych, tak zwane Floating Garden. Niewątpliwie należy pogratulować pomysłu, kolorystyka ta jest bowiem niezwykle ładna i estetyczna. Mam nadzieję, że za kilka lat Szczecin będzie posiadał torowiska wyłącznie w dobrym stanie, a tak zwane tańczące tramwaje, będące swojego czasu hitem internetu, przejdą do historii. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Chętnie bym zrobił dłuższy, ale tak samo jak w Gdańsku, mój pobyt w Szczecinie nie był zbyt długi. Zostawcie wiadomość w komentarzach, jeżeli macie jakieś zastrzeżenia co do odcinka. Tymczasem wielkie dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.